Siemano, dzisiaj jesteśmy znowu na G4SKINS, mamy 19 tysięcy złotych i wpadłem na pomysł, że znowu nagramy odcinek, tak jak już kiedyś był, czyli bitwy za 10 zł, 100 zł, 1000 zł oraz bitwa za 10 tysięcy złotych. Fajnie by było tą za 10 szczególnie wygrać, bo tam by mogło być dużo pieniędzy. Ale przed tym jeszcze chciałbym oczywiście Cię, widzu, zaprosić na stronkę, pierwszy link w opisie, albo jak wejdziesz, to kodzik promocyjny, wpisz sobie kod Svert. Oczywiście, o ile jesteś osobą pełnoletnią, bo dla takich jest ta strona. 5% więcej przy doładowaniu, darmowa skrzyneczka Milspec na start. I do 27 września każda złotówka, którą wpłacisz z kodem Svert, to jeden ticket więcej w konkursie na Shadow Daggersy, Tiger Tooth, AWP, Wildfire oraz USP Printstream. Także jak chcesz sobie wbić na konkurs, to więcej info w opisie, a ty pamiętaj po prostu, że jak wpłacasz, to wpłaty nagraj i wyślij z tego film na Discordzie. Dobra, <clears throat> także lecimy z tymi bitewkami. Zadyszkę. Co możemy zmącić zadyszkę? No na pewno możemy wziąć Milspeka, jakiegoś swipe'a. Dobra, walnijmy już po prostu coś za 5 coś. O, będzie równo 10 zł. Milspec, swipe i Mac 10. Na 4 walimy dzisiaj wszystko. Tak o. Czemu by nie? Chociaż nie wiem, czy tą za 10 koła chcę walić na 4 osoby, bo znaczy jakbym wygrał, to pewnie wygram w cholerę pieniędzy, ale trzeba wygrać. Te na razie tam do tego 1000 to aż tak wiecie, nas tak, no powiedzmy są tak do sprawdzenia, ale najważniejsze i tak jest dla nas tamta za 10. A tą przegrywam aktualnie chyba. O, czekaj, to może kosztować? Nie może. To w ogóle jest bardzo ładny skin. Jeszcze w CS-ie dwójce ten czerwony robi się naprawdę ładny, ale nie kosztuje. 18,60 dla bota. I teraz bitewka za stówę. To może tak, polećmy. Dobra, P250 dodajmy. Dodajmy sobie Beasta. Dodajmy sobie Disco. Na pewno Digla. Garden Party. Popular. I jeszcze coś za 8. No kurde, Glocka. Albo może na farta tego Glocka. 10%. 4 graczy. To już są takie troszkę poważniejsze pieniądze. Także wiele osób mogłoby taką bitwę sobie na pewno rozegrać. I zobaczymy, co by mógł ktoś na przykład dropnąć. To w ogóle na plus. No na razie prowadzenie 20 zł do nas wpada. To miło.
30. No już mnie poprzeganiało dwóch, ale teraz Crimson Web. Uwaga, 4 dyszki, proszę bardzo. To jest to. I Garden Party. Chyba gówno. O, 40 zł, ty, myślałem, że gówno, bo on trafił to samo tylko za 6, a ja za 40. Dobra. No i 10% Glock. I nikt tego Glocka nie dropnął. No i mamy wina. Proszę bardzo. Ze stówy zgarnęliśmy 330. To naprawdę fajny profit. Dobrze, a więc bitwa za 1000 zł. Co możemy w niej dać? Ja bym dał Primary na przykład. Tak z razy 2. Dorzuciłbym Dreamy, bo one też ładnie potrafią. Ocean Dreamy również. Ty, Melody dawno nie otwieram. To zobaczymy, czy Melody coś da. Zostało nam 500. Be Active. Może Loras? I... Dobra, przekroczymy to. Przekroczyć nie chcemy, lepiej w drugą stronę. No dobra, ta złotówka. No już powiedzmy, jakby ktoś wpłacał tysiaka, to ten kurde, 5% więcej by mu dał 50 zł przecież, nie? Chyba że jeszcze sobie potrafia z dziennego bonusu oczywiście. Dodatkowe procenty przy doładowaniu. I przy okazji sobie weźmie udział w konkursie, nie? No to bardzo fajna sprawa. Ryan Arnold i Chad. No Ryan chyba... Nie lubię z Ryanem walczyć. No. No. Moje. 50, dobra. Nie ma tragedii. 56. No, Dreamek. To stówę? Stówę. Dream ostatnio dał dla bota Blue Fosfora z tej skrzynki. Za 3 koła. Ale nam nie dał. No. Dlatego go tak już dorzuciłem. Tak na farta licząc, że może jakimś cudem... O, Brightwater to kosztuje na pewno 300 ziko. 300 polskich cebulionów. Oj. 170. Melody to jest chyba skrzynia tylko jednej straty, czyli wszystko inne niż właśnie, niż ten orange oddaje. No niedobrze. Be Active. Dawaj Bloodsporta. Bloodsporcika dla mnie. O! Nie ma Bloodsporta, ale 160 też przygarniemy. Loras. Dobrze, że nikt tutaj nic takiego nie trafił. Windmill. Kurwa syn.
To jest Windmill. Jakby ktoś pytał. Pamiętam skrzynka za 160 zł, nie? Bo jest 2,5% na tą kosę tam. No i 4 koła zgarnął z 1000. Ładnie, ładnie. No i zróbmy tą bitwę za 10 tysięcy. To już grubsze dzieje. A więc tak. Nukleary. Typowo. Windmille też na farta, że może jednak dropną. Możemy dodać sobie chase'y, one to jest takie riski trochę, ale niech będzie. Możemy dać te Luxury razy 3. Dicey. Dodajmy sobie Neptuny 2, Wronka i Olympus. Tak, taką bitwę zrobię. I Olympusa na koniec. Mówiłem, będę miał pieniądze, otworzę Olympusa, proszę bardzo. No nie chcę na czterech tego robić, ale już robiłem wszystko na czterech, to już to... Ale w razie czego jest 7800 plus to, co tutaj mamy. Czyli 800. No i tak jestem w proficie. Ale już nie będzie takiego dużego, jak to nie się. A więc proszę. Bot Henry. Dobra, Digla na razie nie ma, to jest dobrze. Ale jest za to mag. Za 500 zł dla niego. No ale teraz Deagle, no 4% na to jest. Okej. I w ogóle on dwa już dropnął, po dwa pod rząd. A ja też dropnąłem teraz tego za 500. No to odstaje mi troszkę. 500 zł. No ten bot Henry, no. O! Gitara! 660, no to się zwróciło. No i dalej jeszcze muszę z 600 ziko nadrobić do niego. Jak to zrobię? Nie wiem. Chociaż może wiem. Tam jest też Olympus. No u Olympusa to ta różnica 6, no już 900 zł to nie jest jakaś duża dla niego. No co jest? Ale patrz, nikt inny, nie? Tylko on, on, on i chuj. Kacz. Moje pieniądze oddawać. Kaczyk. Okej. A, ten 750, ale on taki się bardzo nie liczył. Bardziej tego trzeba nadgonić.
Kuźwa. To jest koniec. To jest koniec. 6000 White Lily. No i dupa. To już przegonił każdego chłop. Jednym dropem Bootcrusher. No ja nie wiem, co ja bym tu musiał trafić, kurwa. A jeszcze <laughs> pieniędzy to tu będzie wybitnie dużo, ale nie dla mnie. Mimo że teraz najwięcej dropię, to im tylko dodaję. No chyba że ten Olympus jednak coś rzuci. Bo teraz troszeczkę nadrabiam, więc ta strata się zmniejsza. Kurde, no i on dalej dropi kosę, dwa koła. Ja bym to dropnął, to już bym taki bardziej z wiarą był, nie? Ale... Wronek. Co i on teraz się przyssał, będzie dropił wszystko. White Lily dropnął to. Oni Tadzi z dziurką, no jak to daje, kuźwa, wszystko, tylko no <laughs> już jest po gierce, no. Ale... <laughs> Skrzynka za 4 koła. <sighs> 25 600. Jakby Olympus lepiej dał, to jeszcze więcej by zarobił. No niestety, nie pykła nam to ostatnia bitwa nasza, którą tak bardzo chcieliśmy. No i tyle. Nie zawsze się też uda. Także kodzik promocyjny, pamiętaj widzu, wpisuj sobie kod Svert, jakbyś chciał wejść na stronkę. Darmowa skrzyneczka, 5% więcej przy ładowaniu. No i konkursik, więcej info w opisie, a my słyszymy się jutro. Elo!